Dzień dobry. Dzisiaj zajmiemy się pewnym gatunkiem z rodziny Carpodactylidae, zamieszkującym południową część kontynentu australijskiego, a mianowicie Underwoodisaurus milii. Jest to niewielki gekon osiągający szesnaście siedemnaście centymetrów długości od pyska do ogona. Posiada żółte kropki na całym ciele z charakterystyczną obrożą za głową. Dorosłe osobniki powinny osiągać wagę około dwudziestu gram. Poza tym posiadają wypukłe oczy ze zrośniętymi powiekami i pionową źrenicą. Posiadają też charakterystyczny ogon w kształcie marchewki, szeroki u podstawy i zwężający się ku końcowi. Terrarium dla pary osobników u nas ma wymiary pięćdziesiąt na czterdzieści na czterdzieści centymetrów. Jako podłoże można stosować piasek lub glinę, bądź podłoże kukurydziane. Temperatura na wyspie ciepła wynosi trzydzieści pięć stopni, zaś w najchłodniejszym punkcie dwadzieścia osiem. W wyposażeniu terrarium oprócz kryjówek musi być miska na wodę, a także powinien znaleźć się pojemnik z wilgotnym, na przykład wermikulitem, w którym gad będzie łatwiej przechodził wylinkę czy składał jaja. Jest to gatunek typowo naziemny, aczkolwiek potrafi też wspinać się na ściankę strukturalną, jeżeli mu się to umożliwi. Z racji, że jest to gekon o aktywności nocnej, nie wymaga dodatkowego oświetlenia U V B. Samiec od samicy wizualnie niewiele się różni, jednak od spodu w przypadku samca u nasady ogona widoczne jest zgrubienie świadczące o posiadaniu przez osobnika podwójnego narządu kopulacyjnego. U dorosłej samicy takiego zgrubienia nie ujrzymy. Jeżeli chcemy uzyskać młode, dorosłe osobniki powinno się łączyć po przezimowaniu, aby zastymulować naturalne warunki. Najlepiej, jeżeli samica ma przynajmniej półtora roku i wagę dwudziestu gram. Samica w jednym miocie składa po dwa jaja co około trzy tygodnie. Inkubacja w temperaturze dwudziestu sześciu stopni trwa około siedemdziesiąt pięć dni. U tego gatunku prawdopodobnie występuje termiczna determinacja płci. Na naszej hodowli skuteczność wynosi siedemdziesiąt pięć procent. Świeżo wyklute gady najlepiej trzymać na ręcznikach papierowych. Młode zaczynają przyjmować pokarm po około pięciu siedmiu dniach od wyklucia. Underwoodisaurus milii jest drapieżnikiem i możemy karmić je wszystkimi dostępnymi owadami karmowymi na rynku. My polecamy karaczany, szarańcze i świerszcze.
U tego gatunku występują również odmiany barwne, takie jak na przykład hypo, które charakteryzują się dużo jaśniejszym ubarwieniem niż osobniki klasyczne. Podsumowując, polecamy ten gatunek wszystkim, nawet początkującym terrarystom, ze względu na jego oryginalność i prostotę w hodowli. A na dziś to wszystko. Dziękuję za uwagę. Do widzenia.